Chyba żaden z kibiców, którzy zajmują miejsce na stadionie, nie ma... Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przypominamy, że dziś obowiązują niezwykle emocjonujące zasady. Mianowicie zespół strzelca pierwszego gola bierze wszystko. Zespół Korony Kielce zmierzy się z Koroną Kielce.
Na pewno będzie to zacięte spotkanie, choć też może...
Doszła ta piłka na dobieg, jest okazja. Jest, jest bramka, która decyduje o wszystkim.
Gol na wagę złota, Tomku, który kończy ten mecz! Na powtórce dokładnie zobaczymy, jak dobrze wymierzone było to prostopadłe podanie. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.